M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Udało się wypocząć, to y, mieliśmy trzy dni wolnego po ostatnim meczu. Natomiast y, ważniejsze od odpoczynku było dobre przygotowanie się y, do, do y, serii spotkań, bo tak naprawdę teraz czeka nas seria spotkań z trzema zespołami, trzema medalistami z ubiegłego roku. I tak naprawdę później zaczyna się najważniejsza część sezonu dla nas, ta walka o utrzymanie z, już z tymi potencjalnymi zespołami, z którymi będziemy walczyć o to utrzymanie. Jeśli chodzi o sam zespół, no poza, poza Kamilem Skrzypkowskim wszyscy są, wszyscy są zdrowi. No, Kamila na pewno ta kontuzja wyłączyła na troszeczkę dłużej, ale nie mamy na ten moment żadnej innej opcji, więc musimy sobie radzić w tym okrojonym składzie, co na pewno nie pomaga nam w treningach, no ale, ale musimy sobie, tak jak mówiłem wcześniej, z tym radę dawać. Także, także jesteśmy gotowi do, do walki z, z Jastrzębiem, z Zaksą, z, ze Skrą, no, no bo to są ci najbliżsi przeciwnicy, a jaki będzie wynik, zobaczymy. No, na pewno mm, chciałbym, żeby zespół pokazał walkę, tak jak pokazywał to w poprzednich spotkaniach.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.